W Comarch ERP Optima istnieje możliwość kreowania własnych zestawień księgowych, jak również dodawanie zestawień finansowych zgodnie z ustawą o rachunkowości. W celu dodania zestawienia przechodzimy do zakładki Księgowość, Zestawienia księgowe. Okno z listą zestawień księgowych podzielone jest na dwie zakładki. Pierwsza zakładka Ogólne to lista zestawień własnych stworzonych przez użytkownika oraz zestawienia wygenerowane zgodnie z ustawą o rachunkowości. Druga zakładka Systemowe to zestawienia potrzebne do obliczenia CIT i PIT. Dla przykładu wybieramy zestawienie i przechodzimy do okna Pozycje zestawienia. W pozycji zestawienia użytkownik może wybrać odpowiednie dla siebie funkcje. Przykładowo kwota może zostać zdefiniowana przez obroty MA. Wybranie tej funkcji spowoduje otwarcie planu kont, z którego należy wybrać konto. Widzimy teraz, że obroty MA tego konta zostaną uwzględnione przy wyliczaniu deklaracji. W zakładce Ogólne zestawień księgowych ikoną plusa uruchamiamy kreator zestawień finansowych. Możemy wybrać, jakie zestawienie chcemy dodać. Dla przykładu wybierzemy zestawienia własne. Określamy symbol, nazwę oraz opis. Zaznaczony parametr Uwzględnić zapisy w buforze informuje nas, że do zestawienia zostaną pobrane wszystkie księgowania na kontach, czyli również te, które obecnie znajdują się w buforze. Odznaczenie tego parametru spowoduje pobranie tylko tych zapisów, które zostały zatwierdzone w dziennikach. W schemacie numeracji wybieramy, w jaki sposób będą numerowane poszczególne gałęzie i podgałęzie w zestawieniu. W następnym kroku kreator pozwala nam na definicję kolumn. Plusem dodajemy kolumnę i określamy jej nazwę. Określamy okres, dla którego chcemy zrobić zestawienie. Możemy wybrać bieżący okres lub jeżeli chcielibyśmy zrobić bilans za miesiąc, wówczas należy wybrać okres inny i w kolumnie data od i data do określić przedział czasowy. Możemy również zmienić kolejność kolumn. Po przeliczeniu zestawienia w wynikach zestawienia zobaczymy kolumny w takiej kolejności, w jakiej zostały ustawione na zakładce kolumny. Po przejściu do następnego kroku i zakończeniu działania kreatora użytkownik zostanie automatycznie przeniesiony do pozycji zestawienia. Plusem dodajemy pozycję zestawienia. Określamy nazwę i z kwot wybieramy potrzebne funkcje księgowe.
Na liście zestawień księgowych po wskazaniu zestawienia i kliknięciu w ikonę lupy możemy podglądnąć ogólne informacje tego zestawienia. Na zakładce ogólnej możemy zauważyć informacje, które zostały wybrane w trakcie dodawania zestawienia oraz sekcje dotyczące e-sprawozdań. W tym miejscu możemy wybrać rodzaj podatnika oraz typ zestawienia i kliknąć w ikonę pioruna w celu automatycznego przypisania do pozycji zestawienia księgowego odpowiednich symboli pozycji e-sprawozdania. Jeżeli natomiast użytkownik chciałby skorzystać z gotowych zestawień finansowych zgodnych z ustawą o rachunkowości, to po wybraniu ikony plusa i uruchomieniu kreatora należy zaznaczyć wzorcowe i przejść do następnego kroku. W parametrach wybieramy typ podmiotu, określamy rodzaj podatnika, działalność oraz na jakich kontach ewidencjonowane są koszty. Wybór odpowiednich opcji spowoduje utworzenie zestawień zgodnych ze wskazanymi parametrami. Wybierając jednostkę małą, zostanie utworzone zestawienia finansowe dla jednostki małej, czyli uproszczone. W kolejnym kroku kreator pyta, jakie zestawienia księgowe chcielibyśmy utworzyć. Zaznaczamy te, z których chcemy skorzystać. Przechodzimy dalej i kończymy działanie kreatora. Na liście zestawień księgowych pojawiają się zestawienia o symbolach, których jeszcze nie było na liście przed dodaniem. Teraz możemy zaznaczyć zestawienie i przejść do pozycji tego zestawienia. Pozycję możemy edytować, możemy zmieniać schemat numeracji, nazwę oraz funkcje, które pobierają wartości. Możemy również w łatwy sposób przenieść wybraną pozycję zestawienia. W tym celu wystarczy przytrzymać lewym przyciskiem myszy wybraną linię i przenieść w inne miejsce. Dla przykładu wybieramy zestawienie i ikoną pioruna uruchamiamy przeliczenie. Po zakończeniu obliczania pojawi się wynik zestawienia.